jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to jedna z najważniejszych dat w historii Polski. Z okazji sto pierwszej rocznicy odzyskania przez nasz kraj niepodległości w Szkole Podstawowej numer siedem w Kłodzku przygotowano akademię, w której wzięła udział cała społeczność szkolna, a także zaproszeni goście. Uroczystość rozpoczęła się odśpiewaniem hymnu państwowego, następnie uczniowie przedstawili tragiczne losy naszej ojczyzny i trudną drogę do odzyskania wolności.
Myślę, że jest to nasza ojczyzna i warto większości ludziom przypominać co roku to, co przeżyto sto jeden lat temu.
Następne pokolenia na pewno też zasługują na to, żeby pamiętać to, co pamiętać, byśmy im opowiadali, co działo się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i powinniśmy pamiętać o ludziach, którzy też walczyli wtedy o naszą wolność.
Powinniśmy szanować symbole narodowe: flagę, godło i orzełka.
Co znaczy dla Was słowo patriotyzm?
No na pewno, że jesteśmy Polakami, nie wstydzimy się tego, kim jesteśmy i tego, kim byli nasi przodkowie i jak dzielnie walczyli za to, żebyśmy teraz mogli żyć w wolnym kraju.
Nasza ojczyzna jest dla nas bardzo ważna i kochamy ją całym sercem. Ja myślę, że mogłabym oddać za wolną Polskę swoje życie.
W tym dniu szkole został oficjalnie przekazany sztandar Sybiraków należący do tej pory do kłodzkiego oddziału. Zarówno sztandar, jak i różaniec, a także inne pamiątki Sybiraków trafiły do Szkolnej Izby Pamięci.
Już od bardzo wielu lat współpracujemy z Związkiem Koła Sybiraków Kłodzkich, organizując spotkania, organizując lekcje żywej historii. No i ten pomysł rodził się tak pomalutku. W zeszłym roku obchodziliśmy setną rocznicę odzyskania niepodległości. Zaprosiliśmy Sybiraków i wówczas już, że tak powiem, nasze emocje związane z przejęciem już były na tyle poważne, że zaczęliśmy małymi kroczkami ten sztandar przejmować. W dniu dzisiejszym przejęliśmy go oficjalnie. Specjalnie ku temu stworzyłam Izbę Patrona, żeby umieścić również oprócz swojego sztandaru Szkoły Podstawowej numer siedem imienia Tadeusza Kościuszki w Kłodzku również sztandar Sybiraków. Do czego nas to zobowiązuje? Nas dorosłych, nauczycieli, dyrektora szkoły, zapewne do tego, żeby pielęgnować, kultywować tą tradycję Oczywiście uczestniczyć we wszystkich imprezach patriotycznych, państwowych, gdzie występuje nasz sztandar, automatycznie będzie występował również sztandar Sybiraków. A nasze dzieci od tej pory są związane z historią Sybiraków i już na pewno każdy uczeń Szkoły Podstawowej numer siedem będzie wiedział, kto to jest Sybirak, jaką przeszedł drogę, jakie jest miejsce Sybiraka w polskiej historii.
Dziś również osobiście została Pani odznaczona przez y, Sybiraków. Co to dla Pani znaczy?
To jest zapewne takie uwieńczenie moich starań, żeby ten sztandar przejąć, ale też i docenienie mojej pracy, jaką włożyłam w to, aby sztandar znalazł się w mojej szkole, w Szkole Podstawowej numer siedem.
Szukaliśmy, szukaliśmy i, i chyba trafiliśmy najlepiej jak można, bo jesteśmy tu w Kłodzku i zapewnienie mamy, że będzie to kontynuowane, kultywowane, odpowiednio szanowane. Czego można więcej chcieć?
Liczymy na to, że szkoła numer siedem będzie głównym propagatorem naszej idei sybirackiej. Jeszcze jesteśmy do dyspozycji. Uważamy, że do końca naszej mobilności życiowej będziemy spotykali się z młodzieżą, przekazywali im naszą trudną tułaczą historię. Historia Sybiraków jest tragiczna. Bardzo mało o niej się mówiło. Do tej pory Sybiracy nie dostali odszkodowań. I to jest przykre, bo tym starym, schorowanym ludziom jakaś pomoc ze strony państwa się należy. Mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze się tego doczekają. Jest nas w tej chwili tylko osiemnaście tysięcy. Było wywiezionych prawie półtora miliona. Wróciła do kraju jedna trzecia. Jest też radosna nuta, bo młodzież interesuje się historią. Tą prawdziwą historią, nie zafałszowaną historią. Ona ją bada u źródeł i będzie wiedziała, jaki był los ich ojców, praojców i tak samo będą tworzyć na pewno drzewo genealogiczne. Mam nadzieję, jestem święcie przekonany, że pamięć zostanie.